Kino Świat przedstawia.
Co ona robi tak późno w pracy?
Trzeba jej pomóc. Pora wkroczyć do akcji.
Piękna to...
Jakiś cud.
Załatwione. Kończymy na dziś.
Chwilunia, chyba brakuje...
Niech zgadnę. Elfi? Mogłabyś choć raz zachować się jak zwyczajna elfia dziewczynka.
Nie męczy was robienie w kółko tego samego?
Nudzę się jak mops.
Czuję, że gdzieś tam czeka na mnie przygoda. Już trzymam cię! Co? To ty też jesteś elfem?
Może nie są duzi?
Tworzymy świetnie wyszkolony, elitarny oddział.
Speców od misji niemożliwych.
Nie boimy się niczego!
Wolę trzymać się z dala od ludzi.
Ale mają wielki talent.
Chciałabym dołączyć do waszej super ekipy.
Nie nadajesz się, Smarkulo.
Udowodnię, jak bardzo się mylisz.
Do psikusów.
Szefie, w końcu mam dowód i wiem, kto stoi za tą serią włamań. To mi wygląda na robotę tych kieszonkowych kryminalistów.
Ile razy mam ci powtarzać? Elfy nie istnieją!
A ta czapeczka? Przymknę tę całą bandę. A kuku!
Odwrót!
Siedzą w areszcie, a teraz policja pokaże ich całemu światu w telewizji.
I co z tego? Nie mamy telewizora.
Elfy nie zostawiają swoich w potrzebie.
Niech glina z elfem nie zaczyna!
Bądźmy szczerzy, ratownik ze mnie żaden.
Luzik arbuzik. Ach, wiem, że dasz radę.
ElfyRozrabiają.
Założę się o całą moją dolę, że to się marnie skończy.
Tylko w kinach od 14 marca.